Wyszłam z ciemnej okupacji, bez dostępu do książek, bez dostępu do... Na wsi byłam prawie cały, cały, całą wojnę prawie na wsi byłam. Myśmy mieli egzamin wstępny w sali kinowej. Sala kinowa była pierwszym sitkiem, bo tylu nas startowało. No ja szłam z zamiarem robienia filmów dla dzieci. To mnie bardzo interesowało. Byłam na świetnym roku, nas było czterdzieścioro sześcioro. Pierwszy unitarny rok razem reżyserzy i operatorzy. No, był Morgenstern, był Kuc, także ja z takiej szkółki właściwie w czasie wojny uczyłam się sama z jakichś podręczników zdobytych. To dla mnie był no, wielka szkoła, wielka szkoła i moi koledzy, i, i profesorowie. W szkole najważniejszy dla mnie był Antoni Bohdziewicz. To był mój mistrz. Ostrzegano mnie przed nim, że nie lubi bardzo kobiet, bo to wtedy było jeszcze niewiele w szkole, no ale nie wiem dlaczego polubiliśmy się. On robił nam klasówki, zadawał jakieś tematy, w nocy to wszystko oglądał, pisał i następnego dnia przynosił o każdym napisanym skrawku papieru, przynosił opinię, y, przydatność filmową. A inni profesorowie, no, nie tak skrupulatnie. Zaraz po skończeniu szkoły dostałam się na plan do Wojciecha Hasa. Niesłychanie jestem z tego dumna, że mogłam chwilę z nim popracować. To był film o zespole Harnama, zespół taneczny. No ale tam nie bardzo dużo, na przykład musiało być codziennie jedno świeże, czerwone jabłuszko, więc biegałam po całej Łodzi i codziennie przynosiłam świeże jabłuszko. I bardzo, bardzo był, bardzo był troskliwy, bardzo był, no przecież ja tam byłam nikim, no, naj, najniższej rangi współpracownikiem, ale wszystko doceniał i z każdym rozmawiał i no, niesłychanie sobie to cenię.
Przyszedł z propozycją do mnie Janek Laskowski, że jest takie studio, robią filmy animowane. Dyrektor ma wielką ochotę, żeby zrobić film z żywym aktorem, z dziećmi. No więc wyjęłam półkę książek i wybrałam wierszyk Lengrena Murzynek. Z tym poszliśmy w początkach grudnia poszliśmy do pana dyrektora. Pan dyrektor wszystko zaakceptował. Pan Lengren zrobił plastyczne właściwie dekoracje, scenografię, bo to były jak gdyby ilustracje i w tym grali prawdziwi aktorzy i Lengren między innymi i no, dzieci, babcia, dziadek, jacyś statyści. Debiutantów było troje w, w Murzynku. Laskowski, ja i Piotr Hertel, który bardzo dużo zrobił ze mną filmów, muzykę. Film poszedł, poszedł do Wenecji. Jakiś urzędnik odebrał nagrodę i tej nagrody nie udało nam się odnaleźć do dziś. Nie wiem, jak, jak Brązowy Lew wygląda, w ogóle jak lew wenecki wygląda. I tak się zaczęła moja, moja współpraca z Semaforem, którą się bardzo chwalę, bardzo cenię. I większość filmów zrobiłam w Semaforze. Tomek i pies to był pierwszy serial w Polsce dla dzieci. Ja robiłam pierwsze trzy odcinki, czy cztery, czy pięć, już nie wiem. Był genialny pies, to był na pewno. To był pan Treser, znany wtedy w Polsce. I pies niesłychanie mądry, niesłychanie, niesłychanie sprawny. No też pewno pierwszy pies w, w polskim filmie, który, który działał. Zwierzęta są różne, jedne są wyszkolone, jedne zupełnie, zupełnie przypadkowe. No ale po prostu trzeba, trzeba lubić te zwierzęta i no, stwarzać im takie sytuacje, które one będą wykonywać. Mieliśmy lisa na planie, prawdziwego lisa, tylko nieco, nieco już starego, którym zakładałam rękawiczki skórzane, żeby mnie nie ugryzł, żeby nie było, no ale no bardzo, z niedźwiedziami. Małe niedźwiadki trzy, który jeden mnie kolczykował, bo go trzymałam do ujęcia, do zbliżenia i capnął mnie zębami, w uchu zrobił dziurę. Zresztą zwierzęta te były najpierw u mnie w domu, do filmu Sombrero to był jeż i była sroka.
która moje małe córki biła po, po, po nogach dziobem. Nocowała w łazience, zrobiła awarię, bo do rury od, od pralki w, tam nazbierała koralików, pierścioneczków, złotek, złot, różnych błyskotek. Trzeba te zwierzaki lubić, żeby, żeby z nimi pracować. Lubię dzieci, lubię ciekawe dzieci, no po prostu lubię dzieci. No, śmiał się, taki był operator Dybowski, który się śmiał, że jak przechodzę koło dziecka, to się oglądam, tak jak panowie za dziewczynkami, tak jak się, ja się oglądam za dzieckiem. Po prostu y, literatura dziecięca, y, sztuka dla dziecka, no to wszystko mnie zawsze interesowało i, i po prostu wiedziałam, że takie filmy chcę robić. Zawsze wybierałam takie dzieci, które, które, z którymi mi się dobrze później y, pracowało. Nie lubiłam takich dzieci grzecznych, układnych, y, dziękuję, proszę, przepraszam. Y, w szkole jednej wybierałam y, dzieci, wybrałam dwóch chłopców i pan kierownik czy pani wychowawczyni do mnie z pretensjami, że dlaczego tych chłopców, kiedy tu jest świetny jeden lekarza, jeden prawnika chłopiec, a jeden jeszcze jakiś tam, nie może rzeźnika, a ja wybrałam takich dwóch chłopców. No bo ci chłopcy po prostu, po prostu ich charakter, ich, ich wygląd zewnętrzny też wiem, że któreś dzieci, no nie mogłabym z nimi pracować, a, a, a z tymi będzie mi dobrze i im będzie dobrze ze mną. Chciałbym się zgubić, to były też dzieci. Był taki Adaś z Pabianic, świetny chłopiec, ten Witek z Krakowa, świetny chłopiec. To była wielka przyjemność z nimi rozmawiać, z nimi pracować, widzieć, jak te dzieci dojrzewają, jak te dzieci rozwijają się. To, to, to była szalona, szalona przyjemność. Witek, który grał Alka, przyszedł przypadkowo ze swoim kolegą i jego wybraliśmy. Przyjechaliśmy na zdjęcia. Odbył się jeden dzień zdjęciowy, czy dwa dni zdjęciowe i chłopiec inteligentny, mądry, świetny chłopak, nagle powiedział nam, że on jedzie do domu i więcej nie będzie grał. No my zrozpaczeni, bo to duża no, produkcja. Dni mijają. Okazuje się, że Alek miał ciocię. Ciocia nie miała dzieci i wzięła dziewczynkę z domu dziecka, adoptowała ją.
I zaszła w ciążę i urodziła swoje dziecko. I, i dziewczynkę, którą on bardzo pokochał, polubił i uważał ją za swoją siostrę, oddała do domu dziecka. Jak on zobaczył ten ogrom dzieci, przestraszył się tak bardzo, że myślał, że matka go zostawi też, bo dlaczego jego ukochana ciocia potrafiła oddać dziecko, no to on też może się znaleźć w tej samej sytuacji. No i matka mu jakoś wytłumaczyła, dowiodła, także wrócił i grał do, do końca świetnie. Rozalka Olaboga to pisała jakaś pani y, scenarzystka y, telewizyjna. Y, także to przyszło konkretnie dla mnie z, z telewizji zamówienie. Wspaniali ludzie miejscowi, wspaniali ludzie, którzy pracowali ze mną. Tam Gaer był operatorem, aktorzy Krystyna Tkacz, Krystyna Sienkiewicz, Adaś Ferency, Sławomir Orzechowski. Wspaniała Rozalka, wspaniałe dziecko, której przebrałam, tysiące dziewczynek obejrzałam i przyszła na sam, na sam koniec jakichś przeglądów, oglądów, ruda, piegowata, cudo dziewczynka, cudo, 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 tak, tak, tak wspaniała, tak miła, tak, no, no, tak do tej roli pasująca. Zresztą plastyczka w tej chwili. Z wielką przyjemnością, z wielką przyjemnością robiłam ten, ten film. Na zakończenie zrobiłam trzy filmy dokumentalne. Pierwszy film na Sądecczyźnie robiłam film Dedykacja. Wytopiono dla nas w hucie olbrzymie dwie szyby połączone brzuską oryginalną, która tam rosła na zboczu i dzieci malowały pejzaż sądecki. Owce, łąki, góry. I przy okazji poznałam rzeźbiarza, którego troje dzieci rzeźbiło w drewnie. Bardzo ciekawa rodzina, bardzo, bardzo ciekawe losy tej rodziny. I to był drugi film, a trzeci film o w Nowym Sączu zespół Sądeczaki, które śpiewały, tańczyły no, swojego regionu pieśni i, i tańce.
To była niesłychana przyjemność pracować w tym zawodzie, pracować. I ze względu na kontakty z ludźmi, i kontakty z dziećmi, i kontakty z zdarzeniami. To była niezwykła, niezwykła przyjemność i ja sobie to poczuwam za wielki dar, który otrzymałam.